Cześć! Dziś pokażę Wam, jak zrobić suchy basen z kulkami. Zapraszam na filmik! 2 tygodnie temu moja córka skończyła 2 latka i z tej okazji właśnie postanowiłem jej zrobić suchy basen. Baseny z kulkami są atrakcją każdego figloraju i dlatego pomyślałem, że fajnie by było mieć taki plac zabaw w domu. Zobaczcie, jak zrobiłem taki basen. Do zrobienia suchego basenu potrzeba ostry nóż, kawałek gąbki, olej, mazak, miarka, gąbka tapicerska, arkusz 200 na 120 cm i grubości 6 cm, materiał, którym obszyję basen oraz klej tapicerski. Na początku na gąbce odrysowuję równe koło o średnicy 80 cm, które posłuży jako spód basenu. Aby równo go wyciąć, na kawałek gąbki nalewam olej i smaruję nóż. Z tak przygotowanym nożem gąbka tnie się równo i bardzo sprawnie. Na pozostałej gąbce odrysowuję 3 równe paski o wymiarach 95 na 40 cm i wycinam je naoliwionym nożem. Posłużą one jako boki basenu. Na każdym wyciętym pasku ścinam rogi na wymiar 6 cm. Dzięki temu po sklejeniu ściany basenu będą wytrzymalsze. Rogi są ścięte tak, aby uzyskać rąb, tak jak tutaj widać. Teraz przechodzę do klejenia boku basenu. Klej tapicerski rozprowadzam równo na powierzchniach klejonych. Czekam około 5 minut i sklejam. Sklejam bok razem ze spodem, wyrównuję i już basen gotowy.
Zostało jeszcze przygotowanie obszycia. Z pierwszego materiału wycinam kółko średnicą 81 cm i dwa paski po 42 cm na 144 cm. Najpierw paski zszywam ze sobą. Z jednej strony doszywam kółko i środek basenu gotowy. Z drugiego materiału wycinam dwa paski po 8 cm na 140 cm i dwa paski po 50 na 144 cm. Ja użyłem dwóch różnych materiałów, bo pierwszego mi zabrakło. Na wąskim pasku robię 6 prostych nacięć i wszywam w każdą łatki, takie jak tu pokazałem. Jeśli chcecie, aby materiał lepiej się układał, użyjcie rozciągliwego materiału. Doszywam boki suchego basenu i gotowe. A tak suchy basen prezentuje się z kulkami. I co o nim sądzicie? Fajny, prawda? Świetna sprawa, choć nie ukrywam, że trochę przy nim pracy było. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał Zaradni Rodzice, żeby nie ominąć następnych filmików. A ja się z Wami żegnam. Cześć, pa pa! <laughs>